Calineczek. Pewien dobry mężczyzna bardzo pragnął mieć maleńkie dziecko, ale nie wiedział, skąd by je wziąć. Poszedł więc do czarownika i rzekł: Tak bym chciał mieć malutkie dziecko. Powiedz mi, jak sprawić, żebym je miał? O, to nie trudne, odpowiedział czarodziej, doradzę ci. Masz tu ziarnko jęczmienia, ale to nie takie zwyczajne ziarko. Zasadź je starannie w doniczce, a zobaczysz, co z tego będzie. Dziękuję, rzekł poczciwy mężczyzna i zapłacił 10 groszy, bo tyle kosztowało ziarenko. Po powrocie do domu starannie zasadził je w doniczce i zaraz pokazała się mała roślinka, a w środku wyrósł złoto-purpurowy kwiat podobny do tulipana. Cóż to za prześliczny kwiat, rzekł mężczyzna i tak był zachwycony, że pocałował złote płatki. W tej chwili kwiat otworzył się, a w środku stał prześliczny mały chłopiec. Nazwał go Calineczek, gdyż był maluchny jak młoda pszczółka, tylko daleko zgrabniejszy. Mężczyzna wziął łupinkę orzecha, żeby urządzić w niej kolebkę dla swojego dzieciątka. Fiołkowe płatki posłużyły za kołderkę. W dzień Calineczek bawił się na stole. Dobry mężczyzna postawił tam talerz z wodą otoczony wiankiem kwiatów. Listek tulipana zastępował łódkę, a dwa pręciki kwiatowe wiosła i Calineczek pływał sobie po talerzu od jednego brzegu do drugiego. Wyglądało to ślicznie. Umiał też śpiewać tak ładnie, że nie można tego opisać. Pewnego razu w nocy, kiedy Calineczek spał spokojnie, przez wybitą szybę wskoczyła do pokoju ropucha. Szkaradne to było stworzenie, ciężkie, grube, mokre i bardzo ciekawskie. Spostrzegła Calineczka. Bardzo ładny mąż dla mojej córki. I zabrała dziecinę razem z kołyską do swojego mieszkania.
Znajdowało się ono w czarnym, gęstym błocie nad strumieniem. Córka ropuchy brzydsza była jeszcze od matki, chociaż bardzo do niej podobna. Koak, koak, brekekeks! Tylko tyle umiała powiedzieć, gdy ujrzała Calineczka. Nie mów tak głośno, powiedziała matka, bo obudzisz go i może nam uciec. Trzeba go przenieść na liść wodnej lilii, na środek strumyka. Tam będzie jak na wyspie. Po powierzchni strumienia pływały zielone, okrągłe liście lilii wodnych. Ropucha wybrała największy, który zarazem leżał najdalej od brzegu i na nim umieściła łupinę orzecha ze śpiącym Calineczkiem. Kiedy chłopiec zbudził się rano i zobaczył, gdzie jest, zaczął płakać. Wkoło była głęboka woda. Nie było sposobu dostać się z listka do brzegu. Tymczasem ropucha urządzała w głębi błota mieszkanie dla młodej pary. Przyozdobiła ciemną i szkaradną jamkę trzciną i wodnymi roślinami, żeby się zięciowi podobała. W końcu podpłynęły z córką do listka. Ujrzawszy Calineczka, ukłoniły mu się w wodzie bardzo głęboko i ropucha rzekła: Oto moja córka, mości panie. Zamierza wyjść za ciebie za mąż. Koak, koak, brekekeks, powiedziała córka ropuchy. Zabrały kołyseczkę i odpłynęły znowu, a Calineczek usiadł na liściu i okropnie płakał, bo nie chciał mieszkać u brzydkiej ropuchy i być mężem jej córki. Małe rybki, które pływały w wodzie wkoło listka, słyszały całą przemowę ropuchy. Tak im się żal zrobiło Calineczka, że postanowiły go obronić. Nie bój się, powiedziały. Nie dostanie cię brzydka ropucha. Zebrały się wszystkie razem dookoła łodyżki, na której trzymał się listek, i przegryzły go ostrymi ząbkami. Listek popłynął z prądem strumyka daleko i ropucha nie mogła go już dogonić. Calineczek bardzo się cieszył z tej całej podróży. Wszystko bawiło go niezmiernie. Mijał wsie i miasta, łąki, pola, lasy, a ptaki na gałązkach przyglądały mu się i śpiewały. Patrzcie, patrzcie tylko, jaki prześliczny chłopiec, a jaki malusieńki. Calineczek uśmiechał się do nich, a listek płynął dalej, aż dopłynął do innego kraju.
Prześliczny, biały motyl usiadł na listku lilii, aby się lepiej przyjrzeć chłopcu. Słońce świeciło, woda błyszczała i wszystko mu się podobało. Calineczek zdjął swój pasek i przywiązał nim motyla do listeczka. Teraz płynął jeszcze szybciej. Wtem, och, jak się przelękł. Ogromna pani chrabąszcz porwała go z listka i uniosła hen wysoko na drzewo. Najbardziej było mu żal pięknego motyla, którego przywiązał do listeczka. Jeśli się nie urwie, umrze z głodu. Ale pani chrabąszcz nie troszczyła się o to. Posadziła go na liściu, powiedziała, że jest bardzo ładny, chociaż niepodobny wcale do chrabąszcza. Zaczęły się schodzić inne chrabąszcze, aby zobaczyć Calineczka. Gospodyni sadzała gości na liściach. O, jakiż on biedny, ma tylko dwie nogi, zawołała jedna chrabąszczówna. A różków wcale nie ma, dorzuciła druga. A jaki cienki w pasie? Fe, podobny do człowieka, szkaradny, zdecydowały wszystkie razem. Naprawdę, Calineczek był ładny i taki się wydawał pani chrabąszcz, ale gdy wszyscy zaczęli ją ganić, też uznała, że jest brzydki i postanowiła się go pozbyć. Odniosła go na łąkę i posadziła na polnym kwiatku, żeby go nie mieć już w domu i żeby sąsiedzi nie śmiali się z jej gustu. Calineczek bardzo płakał, że jest taki brzydki, że nawet chrabąszcz nie chce na niego patrzeć. No ale cóż miał robić? Mały chłopiec przeżył całe lato sam jeden w wielkim lesie. Z trawy uplótł sobie łóżeczko i zawiesił je pod listkiem koniczyny dla ochrony od deszczu. Żywił się nektarem kwiatów, pił rosę, która osadzała się rano na trawie. Tak upłynęło mu lato i jesień. Aż nadeszła zima. Długa, mroźna zima. Wesołe ptaszki odleciały do ciepłych krajów, kwiaty powiędły, drzewa stały się nagie, ogołocone z liści. Nawet listek koniczyny, pod którym uczepił swe łóżeczko, zwiądł, skruszył się i opadł.
Było mu strasznie zimno. Taki maleńki i drobny. Zamarznie chyba. Zaczął padać śnieg, a każdy płatek śniegu znaczył dla niego tyle, co dla nas pełna taczka. No bo przecież był tylko calineczkiem. Szedł drżąc z zimna, potykając się o grudki ziemi lub zapadając się w śnieg niewiele grubszy od kożuszka na śmietanie. W końcu dotarł do mieszkania szczura, który miał tu pod ziemią norkę. Ciepło tam było, wygodnie. Izba obszerna, kuchnia i spiżarnia pełna zboża. Calineczek stanął w drzwiach jak żebrak i cieniutkim głosikiem poprosił o ziarnko żyta lub jęczmienia, gdyż od 2 dni nic nie jadł. Biedne stworzenie, rzekł litościwie szczur. Chodźże do ciepłej izby, zjemy razem podwieczorek. Maleńki chłopiec podobał mu się bardzo, to też powiedział do niego wieczorem. Możesz zostać u mnie przez zimę, tylko musisz mi za to utrzymywać porządek i czystość w mieszkaniu. A w chwilach wolnych opowiadać ciekawe historie, które niezmiernie lubię. Calineczek naturalnie zgodził się z największą chęcią i tym sposobem miał zapewniony dobry byt przez całą zimę. Będziemy mieli dzisiaj odwiedziny, rzekł szczur pewnego dnia. Co tydzień odwiedza mnie bogata sąsiadka. Ho, ho! To pani! Gdyby za ciebie wyszła, to byś miał szczęście, mój drogi. Tylko że jest ślepa, nic nie widzi. Musisz jej opowiedzieć najpiękniejszą ze swoich bajek. Sąsiadka zjawiła się wkrótce w aksamitnym futrze, a szczur przyjął ją uprzejmie. Była bogata i uczona, miała ogromne mieszkanie, 20 razy większe od norki szczura. Nie lubiła tylko słońca i kwiatów, których nie widziała, to też miała o nich złe zdanie.
Calineczek zaśpiewał piosenkę o chrabąszczu, potem o chłopczyku, który grał na fujarce. I krecica się w nim zakochała. Nie mogła zapomnieć jego głosu i myślała, jakby to było przyjemnie mieć męża, który by tak śpiewał. Ale nic o tym wszystkim nie powiedziała, gdyż była bardzo przezorna. Niedawno zbudowała nowy korytarz od swojego domu do mieszkania szczura i pozwoliła obu kawalerom spacerować po nim do woli. Ostrzegła tylko, żeby się nie przestraszyli martwego ptaka, który leży tam na środku. Musiał niedawno umrzeć, bo jest jeszcze cały, z dziobem i z piórami. Zaraz nawet zapragnęła pokazać to wszystko gospodarzowi i miłemu śpiewakowi. Kiedy doszli do miejsca, gdzie leżał martwy ptak, podniosła nos w górę i odrzuciła ziemię. Przez otwór, który powstał tym sposobem, wpadł blady promyk słońca i oświetlił leżącą na ziemi jaskółkę. Biedactwo. Skurczyło nóżki, główkę przechyliło gdzieś na bok, że nawet widać już jej prawie nie było i leżało sztywne, bez życia. Widocznie mróz ją zabił. Calineczkowi okropnie żal się zrobiło. Bardzo lubił ptaszki za to, że w lecie tak ślicznie śpiewają. Ale krecica była innego zdania. Teraz już śpiewać nie będzie, rzekła, trącając jaskółkę nogą. Nędza to straszna urodzić się ptakiem. Bogu dzięki, że żadne z moich dzieci nim nie będzie. Cóż posiada takie stworzenie oprócz swego kiwit, kiwit? Bez wartości. Przyjdzie zima i z głodu umiera. Bardzo rozsądne słowa, potwierdził szczur. Calineczek nie wyrzekł ani słowa. Krecica odprowadziła kawalerów do mieszkania, ale w nocy Calineczek wcale nie mógł zasnąć. Ciągle myślał o ptaszynie. Podniósł się, uplótł cichutko ciepły dywanik z siana, wymknął się na korytarz i okrył nim jaskółkę.
Żegnam cię, ptaszku, rzekł ze łzami w oczach. Dziękuję ci za wszystkie prześliczne piosenki, których słuchałem w lecie, kiedy drzewa były zielone. Słonko tak jasno i ciepło świeciło. Żegnam cię. I z płaczem przytulił główkę do martwego ciałka zmarzniętej jaskółki. W tej samej chwili podniósł się przestraszony. Ptaszek jeszcze żył. Calineczek poczuł leciuchne bicie jego serca. Skostniał widać od chłodu. Calineczek drżał ze wzruszenia i strachu. Co on pocznie teraz z tak wielkim ptakiem? Jak go uratuje? Nabrał jednak odwagi. Co tylko mogę, zrobię dla niego, rzekł. Podzielę się wszystkim, co dostałem od szczura. Pobiegł do norki i przyniósł cały pęk suchych kwiatów, miękkich niczym wata. Otulił ptaszynę jak mógł najlepiej i przykrył ją liściem miętowym, który jemu samemu dotąd służył za kołderkę. Następnej nocy jaskółka już ożyła, ale była jeszcze bardzo osłabiona. Z trudem otworzyła na chwilę powieki i spojrzała na Calineczka. Dziękuję ci, śliczne dziecię, rzekła słabym głosem. Tak się tutaj ogrzałam. Wkrótce powrócą mi siły i wylecę. O, szepnął Calineczek, zimno na świecie. Śnieg okropny pada, nikt tam wyżyć nie może. Zostań lepiej w tym ciepłym łóżeczku, a ja pielęgnować cię będę. Przez całą zimę chłopiec troskliwie opiekował się jaskółką. Lecz musiał ukrywać swój dobry uczynek przed krecicą i szczurem, którzy nie lubili ptaszków. Kiedy wróciła wiosna i ciepłe słonko zaświeciło znowu, jaskółka pożegnała Calineczka. Leć ze mną! Usiądź na mnie, a zaniosę cię daleko do zielonego gaju. Nie mogę, odpowiedział Calineczek. Byłoby bardzo smutno szczurowi, gdybym go tak porzucił. Więc bądź zdrów, kochany, zaszczebiotała jaskółka, wzleciała ku górze i zniknęła w ciemnym blasku. Chłopiec został sam i długo patrzył za nią ze łzami w oczach. Tak polubił ptaszka. Kiwit, kiwit, rozległo się znów, ale cień jaskółki tylko przemknął i natychmiast zniknął.
Smutno teraz było maleńkiemu chłopcu. Szczur nie pozwalał mu oddalać się od norki. Winszuję ci, mój drogi, rzekł szczur. Krecica poprosiła o twoją rękę i będziesz panem, co się zowie. Wielkie to szczęście dla takiego ubogiego chłopca. <laughs> Trzeba tylko niezwłocznie zająć się wyprawą, bo do takiego domu musisz wejść zaopatrzony w bieliznę i ubranie. I zasiadł Calineczek do wrzeciona, a szczur najął jeszcze 4 duże pająki, ażeby przędły dla niego dniem i nocą. Krecica odwiedzała ich każdego wieczora i codziennie narzekała na słońce. Ono to zmienia ziemię w pył. Ale lato przeminie, przyjdzie chłodna jesień i wtedy dopiero wyprawimy wesele. A teraz nie warto o tym myśleć. Chłopiec okropnie bał się tej jesieni, bo nie miał ochoty zostać mężem krecicy. Taka nudna, niezgrabna, ślepa, nie lubi słońca i kwiatów. Codziennie o wschodzie słońca stawał przed norką szczura i z tęsknotą patrzył w górę. Myślał o szczęśliwej jaskółce, jak ona lata swobodnie daleko, żeby ją znów zobaczyć na chwilę, ale zapewne nigdy jej więcej nie spotka. Wreszcie nadeszła jesień. Za 4 tygodnie wesele, powiedział szczur. Calineczek rozpłakał się na dobre i przyznał się szczurowi, że nie chce być mężem krecicy. Szczur rozgniewał się strasznie. A to co za głupota, zawołał. Radzę ci po dobroci, wybij sobie z głowy taki upór, bo cię sam ukąszę białymi ząbkami. Takie grymasy. Taka bogaczka, uczona, o wszystkim mówić może, a futro aksamitne. Sama królowa nie ma podobnego. Kuchnia, piwnica pełna. Dziękuj Bogu za takie szczęście.
Nastąpił dzień wesela. Krecica wyszła po narzeczonego, aby go zabrać do siebie. Odtąd będzie mieszkał głęboko pod ziemią i nie zobaczy już nigdy słońca, bo krecica nie może go znieść. Biedna dziecina pochylił główkę i wyszedł pożegnać Boży świat. Żegnaj mi, słonko złote. Wyciągnął rączki. Żegnaj, słonko miłe. Pozdrów ode mnie jaskółkę. Może zobaczysz ją kiedy. Pożegnaj ją ode mnie. Kiwit, kiwit. Rozległo się tuż nad jego główką. Podniósł oczy. Jaskółka krążyła tuż nad nim. Natychmiast przy nim usiadła, a Calineczek zaczął jej mówić, że ma zostać mężem krecicy i mieszkać głęboko pod ziemią, gdzie słońce nigdy nie dochodzi. Rozpłakał się. Nie płacz, rzekła jaskółka. Zima już nadchodzi i wybieram się w podróż do cieplejszych krajów. Leć ze mną. Usiądziesz mi na grzbiecie i uciekniemy. Daleko za góry, za morza, gdzie kwitną cudne kwiaty. Leć ze mną. Tyś mi życie ocalił. Ja chciałabym ocalić cię od krecicy. Dobrze. Polecę z tobą, rzekł Calineczek. Jaskółka przytuliła się do ziemi. Chłopiec wszedł na nią i przywiązał się paskiem do mocniejszych piórek. Potem ptaszek wzleciał w powietrze i płynął ponad lasami, morzami, wzniósł się ponad góry wiecznym okryte śniegiem. Tam było zimno, lecz chłopiec skrył się pod skrzydełka ptaszka i tylko małą główkę wysunął, aby widzieć te cuda. Dolecieli do cieplejszych krajów. Słońce świeciło jaśniej i goręcej. Jaskółka zatrzymała się wreszcie nad dużym, błękitnym jeziorem, otoczonym zielonymi drzewami, wśród których widać było biały marmurowy pałac. Wino oplatało wysokie kolumny wkoło pałacu, a na górze pod dachem kryły się gniazda jaskółek.
Oto mój dom, rzekł ptaszek. Wybierz sobie któryś z tych wspaniałych kwiatów, które tu rosną na klombach, a od razu cię tam zaniosę i będzie ci dobrze jak w raju. Calineczek klasnął w dłonie. Ach, tu będzie prześlicznie. I wybrał wielki biały kwiat. Jaskółka podfrunęła i posadziła chłopca na błyszczącym zielonym listku. Calineczek natychmiast chciał wejść do kwiatka, lecz jakże się przestraszył i zdziwił, kiedy ujrzał wewnątrz małego człowieka, podobnego do siebie, tylko w złocistej koronie i z przejrzystymi skrzydełkami u ramion. Ciało jego było także przezroczyste jak z kryształu, oczy jak dwie iskierki, a strój, jakiego dotąd jeszcze nigdy nie widział. Był to duch tego kwiatu, elf maleńki. Każdy kwiatek w tym kraju miał takiego ducha, który w nim mieszkał. W jednych chłopcy, w innych dziewczęta, ale w tym żyła królowa elfów. Ach, jaka ona prześliczna, szepnął Calineczek do jaskółki. Królowa zdjęła natychmiast z głowy swą złotą koronę, podała ją Calineczkowi i zapytała, czy zechce być jej mężem, królem wszystkich kwiatów. No, to przecież co innego niż córka ropuchy lub krecica. Ach, czy ja jestem godzien? Szepnął zawstydzony Calineczek. Tak, bo jesteś dobry. Śliczne z ciebie dziecię. Inaczej nie pokochałby cię ten wielki ptaszek i nie przyniósł aż tu na skrzydłach. Kto umiał zdobyć przyjaźń jaskółki, ten godzien jest zostać królem elfów. Ślub. Cóż to było za szczęście! Ze wszystkich kwiatów wyfruwały lekkie, przejrzyste duchy, pojedynczo lub parami, i spieszyły złożyć królowi życzenia i cudne dary. Najbardziej ucieszyła go jednak para przezroczystych skrzydeł wielkiej muchy. Przywiązano je zaraz do ramion chłopca i mógł on, jak inne elfy, przelatywać z kwiatka na kwiatek. Cieszył się tym niezmiernie. A jaskółka usiadła w swoim gniazdeczku i śpiewała mu pieśń weselną.
Przemówiła królowa do króla. Nie będziesz już nazywał się Calineczek, nie podoba mi się to imię. Będziesz nazywał się Maj. Przez całe lato jaskółka cieszyła się szczęściem młodej pary i śpiewała jej cudne piosenki, lecz przyszedł na nią czas do odlotu. Bądź szczęśliwy, bądź zdrowy, powtarzała, wybierając się w daleką podróż. Przyleciała z powrotem do Danii, do swego gniazdka nad oknem człowieka, który wam opowiedział tę bajeczkę. Kiwit, kiwit, zawołała. I stąd znamy całą tę historię. Calineczek. Dziękuję, drogie dzieci, i być może już czas spać. Mariusz Pogonowski dla Was przeczytał tę bajkę.